Piotr Gajek, witam w kolejnym Filmożarciu. Czy słyszeliście o Michale Waszyńskim? Jeśli nie, no to teraz będziecie mieli okazję. W Teatrze imienia Andreasa Gryphiusa będzie prezentowany dokument o jego życiu i o jego twórczości. Teraz mamy okazję pójść śladami tego twórcy, niezwykle utalentowanego, odkryć te niezwykłe historie związane z jego życiem. No a warto tutaj dodać, że Waszyński odpowiada za wiele znanych filmów z Eugeniuszem Bodo, odpowiada także za produkcję hitów hollywoodzkich z Sofią Loren i Claudią Cardinale. Dał z siebie wiele, by utalentowani ludzie mogli błyszczeć na ekranie, a jednocześnie pozostawił po sobie wspomnianego mistycznego dybuka. Elwira Niewierska i Piotr Rosołowski skupiają się nie tylko na portretowaniu reżysera i przybliżaniu jego pracy, próbują również rozwikłać pewną zagadkę. Zrealizowany w bardzo wnikliwy sposób dokument Książę i Dybuk buduje obraz minionych lat. Prezentuje człowieka, który otaczał się światem wyobraźni, budował rzeczywistość. To jeden z tych dokumentów, który zaskoczy Was na każdej płaszczyźnie. Pokaz filmu w ramach cyklu Kino Mocne już 19 czerwca w Teatrze imienia Andreasa Gryphiusa w Głogowie o godzinie 19:30.
Il principe Michael Wacinski, un nobile polacco in esilio e artista di merito per l'industria del film italiano.
Quería que todo fuera perfecto hasta el último detalle.
Misha built the largest set that's ever been built in the history of movie making.
Si muoveva in questa atmosfera in qualche maniera di sogno, ma il cinema in fondo è sogno.
Mike aveva i modi di essere un aristocratico.
Si porgeva con una grazia verso l'altro.
Per noi era il principe Waczyński.
Do you think he was a prince?
Could have been.
He never spoke about his past, about Poland. That's very interesting.
E Mike con la mamma.
Waksa. Waszyńsku nie ma.
Się nazywał Waks. To było jego nazwisko.
Michał Waszyński porywa się na ekranizację mistycznego żydowskiego dramatu, a mianowicie Dybuka.
אפילו ווען איך מאך זיך נישט וויסנדיק רעדסטו פארט צו מיר. ווי א דיבוק רינגלסטו מיך ארום.